Złośliwi mówią, że jednym z takich kolorów, który jest ulubiony w miesięczniku W drodze, to jest różowy. I mamy taką tendencję do tworzenia różowych okładek i dla niektórych to jest irytujące, a dla niektórych oczywiście ulubione i cudowne. Nie wiem, może jest coś na rzeczy. Jakoś tak się zdarza, że raz na rok coś takiego było. Mieliśmy miłość w czasach pigułki, o antykoncepcji 4 lata temu. Mieliśmy Nie musisz być doskonały. No taki w 20 roku, taki amarantowy. Jestem mężczyzną, wiadomo. Mieliśmy Ile mamy płci, o gender po katolicku. On był taki ciemnoróżowy. No to dobra. Żeby tradycji stało się zadość i żebyśmy to już mieli z głowy w tym roku 2022, proszę bardzo. Lutowe w drodze w kolorze różowym, z różowym, bardzo pięknym różańcem. Między wiarą a dewocją. No to zaczynamy. Nie bez powodu ta figurka świętej Teresy z Avila, wielkiej mistyczki i świętej Kościoła katolickiego i reformatorki z zakonu karmelitów i karmelitanek w Hiszpanii, ale potem także na całym świecie. Teresa miała takie powiedzenie, że jak się szuka spowiednika, to dobrze, żeby ten spowiednik nie był tylko pobożny, ale żeby był też dobrze wykształcony, ponieważ ona bardzo dużo wycierpiała od złych spowiedników i wiele trudności przeszła z powodu spowiedników niedouczonych. Nie bez powodu Teresa i nie bez powodu o tym mówię. Dewocja, o której piszemy w najnowszym lutowym miesięczniku W drodze, pozornie wydaje się być czymś dobrym. No bo w końcu to, czy ktoś dużo się modli, to, że ktoś wykonuje wiele pobożnych różnych gestów, wiele gestów też modlitewnych, jest to w jakiś sposób wyrazem jego wiary. Problem zaczyna się wtedy, kiedy w tych gestach upatrujemy tylko i wyłącznie miejsce, szansę i sposób na swoje zbawienie. Wtedy bardzo powoli, acz systematycznie ograniczamy działanie Pana Boga. Dewocja w tej swojej najbardziej wulgarnej formie, to znaczy takiej formie, która jest zła i chora, zaczyna poszukiwać różnego rodzaju sensacji. Sensacji w niezwykłych przeżyciach duchowych, w objawieniach prywatnych, w spotkaniach z niezwykłymi kaznodziejami, w niezwykłych spowiedziach. Wszystko musi być niezwykłe i nie takie typowe.
Oczywiście mamy na to swoje różnego rodzaju uzasadnienia, ale krok po kroku zaczynamy popadać w duchowość, która nie karmi się Bogiem, ale swoimi wyobrażeniami o Bogu. Piszemy o tym w najnowszym W drodze, bo wbrew pozorom to nie jest tak, że każdy z nas doskonale wie, jak budować tą swoją zdrową wiarę. Bardzo łatwo wpaść w taką pułapkę złej dewocji. Myślę, że wielu z Was będzie zaskoczonych, jak otworzy miesięcznik W drodze i znajdzie tam tekst o sensacji w życiu duchowym i wystrzeganiu się tej sensacji autorstwa ojca Pawła Gużyńskiego, znanego dominikanina, którego najczęściej kojarzy się z wielu wypowiedzi na tematy społeczne i polityczne. Natomiast mało się wie o tym, jakim ojciec Paweł jest spowiednikiem, jakim jest rekolekcjonistą. I tu na łamach W drodze pokazuje zupełnie mało znaną swoją twarz, za którą bardzo mu jesteśmy wdzięczni. Niech ten tekst, ale także inne teksty, które znajdziecie we W drodze, będą pomocą do tego, żeby budować zdrową wiarę w swoim życiu i zdrową, no przede wszystkim relację do Boga, bez żadnych aberracji, bez żadnego rodzaju wykrzywień. Poza tym we W drodze, szukając tego zdrowego nurtu duchowości i budowania zdrowej wiary, po pierwsze o tym, co robić na adoracji Najświętszego Sakramentu. Z jednej strony dużo się mówi o tym, żeby na adorację chodzić i że adoracja jest tym sposobem bardzo głębokim budowania relacji z Panem Bogiem, ale każdy, kto próbował, doskonale to czuje, że 5 sekund, 10 sekund, pół minuty powoduje, że wychodzą z niego wszystkie możliwe myśli i dokładnie nie wie, co robić. Mówić, zajmować się nimi, nie mówić, jak się wyciszać. Dochodzi się często do takiego stanu, w którym człowiek naprawdę rozpacza i zastanawia się, no właśnie, co ja źle robię, tak naprawdę lepiej się chyba już na tej adoracji nie modlić. Nieprawda? O tym w najnowszym W drodze. Po drugie, ponieważ wciąż trwa rok jubileuszowy, uwaga, u naszych współbraci jezuitów, rok jubileuszowy świętego Ignacego Loyoli, przypominamy, bądź dla niektórych w ogóle reklamujemy fenomen rekolekcji ignacjańskich, takich ćwiczeń duchowych, które zostały wymyślone przez świętego Ignacego i których forma przez kilkaset ostatnich lat, właściwie od początku ich powstania, ona się w ogóle nie zmieniła. Fenomen, ilość ludzi, która przeszła przez te rekolekcje, która mówi, że dzięki tym rekolekcjom zrozumiała, jak się modlić, jak czytać Pismo Święte, że w ogóle z Panem Bogiem można dialogować, jest niezwykła. Więc piórem ojca Wojciecha Żmudzińskiego o tym, jak to się w ogóle za to zabrać i czy w ogóle warto spróbować. W końcu także O roli ciszy w naszym zabieganym świecie. Wydać by się mogło, że już wszystko na ten temat powiedzieliśmy, a jednak coraz więcej w Polsce powstaje takich miejsc, które można by nazwać było pustelniami, w których można pojechać, odciąć się od wszystkich zdobyczy cywilizacji fantastycznych i cudownych, a jednocześnie szalenie nas wybijających z tego wewnętrznego skupienia. O tym także w najnowszym miesięczniku. Oprócz tego w miesięczniku rozmowa, która rozpoczyna ten numer z siostrą Wiktorią Nakonieczną, jedną z sióstr, która bierze udział w takim projekcie, który rozpoczął swoje życie pod koniec ubiegłego roku, nazywa się Siostry dla Sióstr. Jest to telefon zaufania dla obecnych i byłych zakonnic, które doświadczyły w swoim życiu jakiejkolwiek przemocy, jakiegokolwiek wykorzystania różnego rodzaju. Bardzo myślę, że ważna rozmowa pokazująca bez niepotrzebnej sensacji rzeczywistość zakonnic, których w Polsce jest mnóstwo, a które często traktuje się tak właśnie trochę z dystansem, trochę postrzegając je jako zawsze uśmiechnięte dziewczyny, jako uśmiechnięte kobiety. Bardzo poruszająca też od strony tego, co siostra Wiktoria mówi, jakie osoby dzwonią, jaka jest skala problemu. Naprawdę myślę, że warto o tym mówić bez sensacji. Zresztą siostra Wiktoria bardzo się zastrzega, że nie o to jej chodzi, tylko chodzi o to, żeby uwrażliwiać na siebie nawzajem i na krzywdę, która gdzieś może dzieje się pod naszym nosem, a może którą widzimy i na którą powinniśmy zareagować. Po drugie, wyśmienity tekst Dariusza Dumy o pracy zdalnej. Tekst, który zadaje taki kłam myśleniu, że najlepiej, żebyśmy pracowali zdalnie i że to będzie bardziej wydajne i bardziej efektywne. Tekst, który nawiązuje do fragmentu z pisma o tym, że nie jest dobrze, żeby pracownik był sam. Nie jest dobrze pracować samemu. A dlaczego? No to przeczytajcie sami. W naszym cyklu, który rozpoczęliśmy miesiąc temu, w cyklu o 7 sakramentach, rozmowa o praktycznym wymiarze chrztu. Co tak się naprawdę dzieje w tym, że polewamy dziecko wodą? W ogóle dlaczego polewamy dziecko? Dlaczego nie powinniśmy chrzcić w wieku dorosłym, jak już ktoś będzie świadomy i sam sobie wybierze, będzie wiedział, co chce zrobić? Po co są w ogóle nam rodzice chrzestni? Czy nie lepiej z nich byłoby zrezygnować?
Po co wszystkie te gesty związane z nakładaniem szatki, która często wygląda jak śliniaczek, odpalania od paschału świecy, namaszczania krzyżmem. A o tym wszystkim w rozmowie z ojcem Dominikiem Jurczakiem, jak zawsze niezwykle błyskotliwej. Nasz wspaniały sekretarz Arek Wojtas naprawdę dociska ojca Dominika i ta rozmowa aż się skrzy od bardzo błyskotliwych wypowiedzi. To wszystko w lutowym W drodze. W drodze, które do prenumeratorów już biegnie, a może już nawet dotarło, a które możecie kupić przed wybranymi klasztorami dominikańskimi w całej Polsce, w dobrych salonach prasowych, ale przede wszystkim najszybciej i najpewniej przez naszą stronę wdrodze.pl. Tam wejdziecie i tam w formacie bądź elektronicznym, bądź papierowym, tak jak chcecie, W drodze już jest. Lutowy czeka na Was. Bardzo pozdrawiamy.